Właśnie nie wiem, czy cieszyć się z jednego punktu, czy mieć żal do piłkarzy za to, że w końcówce znów powielili sytuację z Białegostoku i stracili bramkę.
No w żadnym wypadku no nie możemy się cieszyć tutaj no, z tego punktu. Przyjechaliśmy tutaj po 3 punkty i byliśmy bardzo blisko osiągnięcia celu, tak? No jednak no nie wyciągamy wniosków i kończy się tak, jak się kończy, że mimo nawet, że graliśmy jednego mniej, no to walczyliśmy, tak? No ale znowu do 90. minuty, no.
Panie trenerze, te łzy w oczach to są łzy złości czy bezsilności?
Złości. No złości, no co tu można powiedzieć, no przegrywamy, że przegrywamy, no remisujemy drugi mecz w takim sposób, że to jest to no, niepojęte, tak, no mielibyśmy 4 punkty więcej, a tak mamy w dalszym ciągu no, taką samą stratę do lidera, no.
Odmienił się zespół po przerwie. Do przerwy naprawdę mnóstwo słabych momentów.
No tak, no pierwsza połowa <laughs> bardzo słaba w naszym wykonaniu, jeszcze dostaliśmy bramkę po naszym błędzie, tak, bo źle ustawiliśmy się w kryciu, mieliśmy, każdy zawodnik miał przydzielonego indywidualnie z zawodnika z drużyny przeciwnej. My złapaliśmy inaczej i dlatego dostaliśmy bramkę. Wyjaśniliśmy sobie pewne rzeczy w szatni i na drugą połowę wyszedł całkiem inny zespół.
Całkiem inny zespół do 91 minuty, bo w 91 minucie znów powtórka z Białegostoku, znów brak krycia, a dodajmy, że Maksym Kowal 40 sekund albo 30 sekund wcześniej miał znakomitą sytuację, niewiele brakowało, by już wyrównał. Nie wyciągnęli piłkarze wniosków z tego, co działo się 30 sekund wcześniej.
No wszyscy nie wyciągnęliśmy, tak, no bo wygrywamy, przegrywamy, remisujemy wszyscy razem, tak, no nie jest tak, że czy piłkarze, czy ten, no to wszyscy jesteśmy razem, wszyscy razem tworzymy tą drużynę i no nie wiem, co mam więcej powiedzieć, no aktualnie, no.
A proszę powiedzieć, czy na rezultat tego meczu nie miały także wpływu te niewykorzystane sytuacje z drugiej części spotkania, bo także takie były.
No mieliśmy też swoje sytuacje, no nie wykorzystaliśmy ich, tak. Wydaje mi się, że mieliśmy podobną ilość sytuacji, co w meczu z Jagiellonią Białystok, no jednak strzeliliśmy 2 bramki, a strzelając 2 bramki na wyjeździe tutaj, no to trzeba zrobić wszystko, żeby wygrać mecz, a nie go zremisować.
Co pan powiedział Kamilowi Tladze w szatni?
Co w szatni, to jest w szatni, tak, to nie ma co tutaj mówić o tym.
Czyli osłabił zespół, ale to wszystko bierzecie na karb jednego zespołu.
Tak, no tutaj mówię, nie będę tutaj komentował naszych rozmów w szatni, tak, no bo od tego jest szatnia. A Kamil Tlaga, no No, trzeba jeszcze zobaczyć powtórkę, tak, no ale w pierwsze tempo jak to, no, to nie wyglądało to dobrze.
Dziękuję bardzo. Przypomnę, że Widzew zremisował na stadionie Łódzkiego Klubu Sportowego 2-2, tracąc znów bramkę w doliczonym czasie gry.